Praktycznie całe życie byłem chudy. I dopiero gdy zrozumiałem tak naprawdę fundamenty tego, jak zbudować fajną sylwetkę, udało mi się ją zbudować. A te fundamenty to intensywne treningi, po których cię mięśnie napierdalają jak pojeba. Bo ja na przykład przed chwilą dosłownie miałem taką sytuację, że obgryzałem sobie paznokcie, nie? Ogólnie wiem, że to chuj niezdrowe i tak dalej, ale obgryzałem sobie paznokcie, nie? I akurat dzisiaj bicka robiłem. I tak mi kurwa spiął bicka, że ja pierdolę, więc to jest sygnał, że trening wykonany został, myślę, że przyzwoicie. Drugim elementem, chuj istotnym, jest dieta, żeby mięśnie miały jak rosnąć. A trzecim elementem, w sumie jeszcze do niedawna powiedziałbym, że kreatyna, ale zauważyłem też, że sen ma pozytywny wpływ na przyrost masy mięśniowej ogólnie, wysypianie się ma w chuj dużo pozytywnych konsekwencji. Dlatego trzecim filarem jest regeneracja, a głównym czynnikiem regeneracji jest wysypianie się, ale też kreatyna pomaga. W ogóle kreatyna też powinna być w ogóle fundamentem, bo to jest tak naprawdę naturalny steryd. Jeśli ogarniesz te trzy fundamenty, a gwarantuję Ci, że ogarniesz, jeśli będziesz mnie oglądał dalej, to nie ma chuja, serio, nie ma chuja, że nie będziesz wyglądał zajebiście.